Były takie szkolenia dla chirurgów z zastosowania staplera do procedury STRAM, który jest stosowany w wypadaniu wewnętrznym odbytnicy, chorobie hemoroidalnej, uchyłku odbytniczo-pochwowym. To są kłopoty takiej natury proktologicznej, które, z którymi generalnie coraz więcej ludzi się boryka, coraz więcej ludzi się zgłasza. I, i ta technika pozwala na poprawienie komfortu życia, znacznie popra- znaczne poprawienie komfortu życia. Ta y, technika zasadniczo nie jest nowa, ona jest stosowana już od, od ponad dwudziestu lat, y, z tym, że były do tego używane bardzo różne narzędzia. Natomiast od kilku lat w Polsce stosuję właśnie te staplery, które pozwalają na użycie zasadniczo jednego urządzenia i wycięcie odpowiedniej ilości koniecznego, koniecznej ilości tkanki. Sprzęt do tego, do tego stosowany jest no, cały czas udoskonalany i to jest kolejna, kolejna wersja tego, tego urządzenia. I dlatego ludzie przychodzą, żeby popatrzeć, jak, jak ja to robię.